Biohazard, czyli siódma odsłona głównego cyklu Rezydencji Zła, była czymś zupełnie świeżym i tak naprawdę redefiniującym całą franczyzę. Moje przedpremierowe obawy, jakoby zrobiła ona z serii słabego naśladowcę Outlasta czy innych opartych na jumpscarach symulatorów chodzenia, były zupełnie bezpodstawne i ostatecznie siódemka jest naprawdę wyśmienitym doświadczeniem dla każdego fana uniwersum. No i daję okejkę i myślę o siódemce ciepło. Ostatnie remake'i dwóch klasycznych odsłon również pozostawiły mnie z pozytywnymi odczuciami, chociaż może trójka z nieco mniejszymi. Niemniej pozwoliło mi to pozostać optymistą i z nadzieją wypatrywać hucznie zapowiadanej wioski. No i wyszło dobrze, ale nie tragicznie. Siemanko, z tej strony Maxior, a to jest recenzja Resident Evil Village w wersji na konsolę PlayStation pięć. Gra została wydana także na PlayStation cztery, Xbox One i Series oraz P C-ty. No i mam trochę problem z jednoznaczną oceną nowego Residenta, bo przecież tak naprawdę rozwija on formułę zapoczątkowaną w Biohazardzie. Jednocześnie nie jestem jednak pewien, czy odpowiada mi kierunek, w którym to wszystko zmierza. A przecież powinno mi się wszystko podobać, bo nie dość, że ta gra bezpośrednio kontynuuje poprzednią odsłonę, zarówno pod względem fabuły, jak i poniekąd konstrukcji rozgrywki, to też ochoczo czerpie ze spuścizny wynoszonej na ołtarze części czwartej, która należy też do moich ulubionych. Ale może po kolei, powoli, acz sukcesywnie kierując się do brzegu. Kontynuujemy więc historię Ethana Wintersa, który po przykrych przeżyciach z uroczego domku umiejscowionego na bagnach Luizjany i burzliwej znajomości z miejscową rodziną Bakerów udaje się wreszcie na upragniony odpoczynek do malowniczej Rumunii. Wiecie, tego idylicznego skrawka ziemi, na którym bursztynowy świeżop gryka jak śnieg biała i co jakiś czas wampiry albo wilkołaki. Żyć nie umierać! Tak czy inaczej, nasz dzielny Ethan żyje sobie w zdrowiu i dostatku wraz z resztą swojej kochającej rodzinki, czyli żony Mii i córki Rose. Obraz idealnej rodziny z reklamy płatków śniadaniowych jednak szybko zostaje zburzony przez przykry incydent w postaci serii ołowianych kul umieszczonych w głowie ukochanej Ethana przez samego Chrisa Redfielda. W wyniku tego niefortunnego zakłócenia miru domowego zostajemy wywiezieni gdzieś na rumuńską prowincję, czyli do tytułowej wioski właśnie. No i teraz radź sobie, człowieku, nie daj się zjeść złym stworom i przy okazji spróbuj odnaleźć córeczkę, która może gdzieś tam jest. No i nie oszukujmy się, rezydenty fabułą nigdy nie stały. Tak jest i teraz, bo sama historia funkcjonuje tutaj po to, by nie przeszkadzać w prezentacji makabrycznych indywiduów i stanowić motywator do brnięcia przed siebie. Bo cała ta opowieść w zasadzie podzielona jest na cztery mniejsze historie skupiające się wokół poszczególnych antagonistów, a spajana jest w całość wątkiem zaginięcia naszej córki. I szczerze muszę przyznać, że trochę jak w przypadku naszego rodzimego Wiedźmina, opowiadania są dużo lepsze od powieści.
Bo traktując każdą z historii jako zamkniętą całość, odnajdziemy się w tym całkiem dobrze, a i satysfakcję niemałą będziemy czerpać z brnięcia w niuanse danej powiastki. Postacie są bowiem naprawdę ciekawe, napisane nie zgorzej, a i zagrane na zadowalającym poziomie. Patrząc jednak w szerszej perspektywie, mamy ten główny wątek, który próbuje spiąć nie tylko poszczególne opowiadania w zgrabną całość, ale też jakoś umiejscowić ósemkę wespół z poprzedniczką w kanonie rezydentowego uniwersum, robiąc to w sposób niezwykle naiwny i niezgrabny. Tym samym otrzymujemy wyjaśnienia poszczególnych wydarzeń, które by przyjąć musimy nie tyle zawiesić niewiarę, co wyrzucić ją do kosza, polać benzyną i podpalić, a sam kosz strącić w piekielne czeluści. No ale jak już powiedziałem, nie fabułą Residenty stoją. Przejdźmy więc do rozgrywki. I tutaj szybko okazuje się, że mocno odchodzimy od w dużej mierze minimalistycznej formuły siódemki w stronę w zasadzie gry akcji. Tytułowa wioska jest quasi-hubem, stojąc w centrum całego półotwartego świata, po którym przyjdzie nam kroczyć w naszej eskapadzie. Jednocześnie idąc nieco wzorem Metroidvanii, wiele przejść, za którymi kryją się cenne łupy, czy po prostu możliwość pchnięcia akcji naprzód, jest dla nas niedostępna do czasu odnalezienia odpowiedniego narzędzia. Wymusza to na nas backtracking i częste zaglądanie w już odwiedzone lokacje celem odszukania upragnionych zasobów. Gra też niewiele ma wspólnego z survival horrorem, czy nawet horrorem jako takim, bo ze względu na intensywne tempo i starcia, w których udział niejednokrotnie bierze kilkunastu oponentów, ciężko jest zbudować prawdziwą atmosferę grozy, czy nawet jakiekolwiek poczucie zagrożenia, kiedy nasz bohater jest chodzącym arsenałem, praktycznie nigdy nie narzekającym na braki w uzbrojeniu. Pojemność naszych kieszeni już na samym początku jest naprawdę pokaźna, dzięki czemu w zasadzie nie musimy nią jakoś rozsądnie gospodarować, tym bardziej, że przedmioty kluczowe czy możliwe do sprzedania skarby trzymamy w zupełnie osobnym dziale ekwipunku. Do tego możemy tę przestrzeń jeszcze powiększać, dzięki czemu już w ogóle przypominamy kroczącą maszynę śmierci rodem z kinematografii z udziałem Sylwestra czy Arnolda. Sama amunicja czy środki leczące też niespecjalnie są problemem, dzięki prostemu systemowi craftingu, za pośrednictwem którego możemy na szybko z drutu, śliny i garści kurzu upitolić sobie naręcze nabojów w trakcie walki w razie potrzeby. Oczywiście warto brać pod uwagę, że spora ilość przeciwników będących gąbkami na pociski może jednak stanowić dla gracza wyzwanie. Aczkolwiek jest tak jedynie na początku gry, bo kiedy już dostaniemy lepszy egzemplarz oręża albo chociaż ulepszymy ten już w łapkach dzierżony, oponenci padają na kilka strzałów, a Ethan oddala się wesół. No może pół wesół. Kiedy też odkryjemy instytucję bloku, której ja w tego typu grach unikam, bo albo idę w full frontal, albo taktyczne zapierdzielanie jak dziki suseł pomiędzy zombiami, a nie jakieś lamerskie zasłanianie się rękami przed wilkołakiem. Szanujmy się. Okazuje się jednak wtedy, że starcia w ogóle nie są jakimkolwiek wyzwaniem, bo wyblokujemy słuszną porcję obrażeń, a przeciwników możemy nawet dziabać nożem aż padną. I to na normalu. I nawet nie próbuj mi mówić, że w gry gra się na hardzie.
Po prostu tego nie rób. Nie zapominajmy jednak o tym, że otrzymujemy tutaj też obowiązkowy w dzisiejszych grach
Oczywiście.
rozwój postaci, który jednak paradoksalnie nie jest obligatoryjny. Polując na wiejskie zwierzęta tu i ówdzie wałęsające się, pozyskujemy ich mięso, a z niego nasz drogi ziomeczek, mordeczka, japeczka, kupiec Duke może przygotować aromatyczną lokalną strawę podnoszącą nasze zdrówko, czy też ilość obrażeń absorbowanych przez blok. A skoro o kupcu mowa, to tenże właśnie jest chyba najbardziej jaskrawym nawiązaniem do czwórki, siedząc sobie na z góry upatrzonych pozycjach i oferując nam poszerzenie i ulepszenie arsenału oraz przyjmując od nas zbierane po drodze świecidełka w zamian za symboliczną opłatę w miejscowej walucie. I wszystko to składa się na zgoła odmienny od całości serii Gaming Club z podkręconym tempem akcji, kontrastującym z bohaterem poruszającym się żwawo niczym wóz z węglem, co przy intensywnych starciach z grupami wrogów potrafi się robić irytujące. Dodatkiem do tego jest całkiem spora porcja zagadek, które zaskakująco są zgoła przyjemne, nie oferując co prawda zbyt dużego wyzwania, ale będąc przy tym nawet pomysłowe. Szczególnie urzekły mnie opcjonalne makiety zamków, którymi trzeba było odpowiednio manipulować, by przeprowadzić przez nie metalową kulę. I standardowo, zgodnie ze swoją manierą, buduję wam obraz gry nieudanej, niweczącej skrzętnie budowaną reputację marki. No i standardowo przytoczyć tu muszę słowa wieszcza brzmiące: tylko że nie. Bo jak już wspomniałem, jako całość wioska robi wrażenie takie sobie, nie będąc w zasadzie ani survivalem, ani horrorem, a i grą akcji też niespecjalnie imponującą. Jednak zmieniając nieco perspektywę i skupiając się na mniejszych partiach, dostrzegamy niesamowitą gameplayową różnorodność, zabawę stylistyką i imponującą lekkość w ich implementacji. Każda z kluczowych lokacji okupowanych przez czterech lordów jest w zasadzie zupełnie osobną grą o zdecydowanie innych zasadach, klimacie, narracji i poniekąd innym sposobie rozgrywki. Zamek znanej z trailerów Lady Dimitrescu. I to jest śmieszne, że nawet sama postać wymawia swoje nazwisko niepoprawnie. Ja rozumiem, że chcieli to zangielszczyć, ale szanujmy takie rzeczy i budujmy świat przedstawiony przynajmniej zachowując oryginalną, nie tak znowu skomplikowaną wymowę nazwisk. No przecież to nie jest fizyka kwantowa! Tak więc zamek to w dużej mierze powtórka ze znanego z klasycznej trylogii posterunków Raccoon, po którym się poruszamy w poszukiwaniu kolejnych kluczy i rzeźby do przesunięcia, cały czas prześladowani przez kroczącą po korytarzach posiadłości potężną Herod Babę. Dominium panienki Beneviento z kolei bardziej już nawiązuje do wspomnianych Outlastów czy innych symulatorów smętnego łaziora, gdzie atmosfera jest tak gęsta, że można w niej palcem wycinać piktogramy męskich genitaliów, a i straszakiem jakimś idzie w twarz dostać. Teren należący do Moreau jest chyba najbardziej rezydentowy i mocno dynamiczny w pewnym momencie, wymagając od nas głównie refleksu, taktycznego dysponowania zasobami, no i ostatecznie starcia z wielkim paskudztwem. Na deser Heisenbergowy rozdział opowieści skłania się już całkiem w stronę wartkiej akcji i rozwałki, oddając nam w tym celu narzędzia i twardych przeciwników, których obalić trzeba nie tylko porcją ołowiu, ale i lekką nutką sprytu.
I można się tutaj doczepić wielu niuansów, że często gęsto pojedynki z przeciwnikami, w tym i bossami, przypominają festiwal bennyhillowskiego biegania wokół stołu, a całość rozgrywki w rozliczeniu na normalnym poziomie trudności jest nad wyraz łatwa. Wiem, że chcesz teraz powiedzieć o graniu na hardzie. I miałem tutaj nawet odpowiedni żart na tę okazję, ale boję się, że za dużo osób mogłoby się obrazić. Chociaż w sumie, co mi szkodzi? Powiem ci, co musisz zrobić. Musisz wziąć tego harda, złapać go bardzo mocno obiema rękami, a następnie wsadzić go sobie w... Niemniej bawiłem się w tej grze nadspodziewanie dobrze. Biorąc pod uwagę moje wszystkie zarzuty, chyba zdecydowanie lepiej niż na to wskazywałyby moje obserwacje i uwagi. Gra utrzymuje cały czas odpowiednią dynamikę, sprawiając, że trudno w niej o znużenie, tym bardziej, że bardzo często zmieniamy otoczenie, a i poczucie progresji jest naprawdę harde. Mało tego, nawet dodatkowy tryb Mercenaries, który de facto jest ograniczoną czasowo rozgrywaną na punkty serią aren, jest zaskakująco kompetentny i przyjemny, oferując nam szeroki arsenał broni, ale i boostów dla naszego herosa. I taki jest obraz tej gry, która z żadnej strony nie jest przełomowa, ale pozostaje na tyle kompetentna i przyzwoicie wykonana, że właściwie trudno mieć do niej większe zastrzeżenia, które nie byłyby zwyczajnym czepianiem się i zestawianiem jej z absurdalnymi oczekiwaniami. Może poza oprawą graficzną, która jest niemal taka sama jak w poprzedniej odsłonie. Czyli de facto nie jest zła, ale widać już po niej upływający czas, a rozmyte tekstury detali dopełniają efektu. Ratuje to wszystko ciekawy design i różnorodność przeciwników, którzy obejmują cały przekrój maszkar od klasycznych przyodzianych w obdarte szaty zombiów, poprzez wilkołaki, wampiry, aż po półmechaniczne dziwadła. To samo tyczy się projektów lokacji, których zróżnicowanie i dbałość o detale tworzące całą środowiskową narrację jest godne podziwu. I to tyle, jeśli chodzi o Resident Evil Village. To nie jest najlepszy Resident w serii. Jako całość jest według mnie słabszy od poprzedniczki, ale w ogólnym rozrachunku jest naprawdę niezłą grą, potrafiącą zapewnić zabawę fanom serii i mocno naiwnie i naciąganie, ale wpisuje się w kanon całego uniwersum, rozszerzając jednocześnie jego historię o kilka ciekawych wątków. I tą myślą spokojną, myślą wesołą kończę. Cześć.
Of you, I am who I am. Hello, sorrow, because.